Trzeźwiate. Polecam. Trzeźwiate. Polecam.
Cześć Filaty. Polecam.
Trzeźwiate. Polecam.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy bardzo gorąco. Trwa ten nasz koszykarski stalowy maraton. Jesteśmy dzisiaj w sobotnie popołudnie tutaj w Toruniu i to oznacza, że przed nami mecz na szczycie Energa Basket Ligi. Twarde Pierniki Toruń, drużyna, która jest rewelacją obecnego sezonu obok ekipy ze Słupska, podejmuje mistrza Polski, drużynę ARGED B M Stal. No a to wszystko świadczy o tym, że dzisiaj tutaj emocje będą olbrzymie. Nasz gość Andrzej Urban, witam bardzo gorąco, Andrzej.
Witam wszystkich.
Ale zanim będziemy rozmawiać o tym, co nas dzisiaj tutaj czeka, wróćmy jeszcze do tego, co się działo w środowy wieczór w Ostrowie Wielkopolskim, kiedy była ta magiczna atmosfera w trakcie tego niesamowitego meczu z Hapoelem Jerozolima, kiedy odleciała, odfrunęła arena Ostrów, no i kiedy drużyna Stalówki sięgnęła po pierwsze historyczne zwycięstwo w rozgrywkach Ligi Mistrzów. No, to było coś pięknego, to było coś fantastycznego. Wy jeszcze do tego wracacie, czy już to jest jakoś tak odkreślone taką dużą krechą?
Wiadomo, że jako przygotowania drużyny jest odkreślone, ale nie da się od tego tak uciec. Na pewno był to wyjątkowy wieczór, bardzo miły. Też wiele dostałem jakichś tam sygnałów od ludzi, które bardzo cieszą, że, że wspaniały wieczór, że niezapomniane chwile. Dla nas również, dla mnie osobiście na pewno czułem się wyjątkowo. Wspaniały mecz, można powiedzieć. Pokonanie, pokonanie tak mocnej drużyny naszpikowaną samymi gwiazdami. No i ta magiczna atmosfera, która się udzieliła wszystkim.
Atmosfera.
Coś, coś pięknego po prostu.
No właśnie i teraz tak, to nasze zwycięstwo odbiło się głośnym echem w Europie. To też jak znakomicie było na trybunach, jak fantastycznie zachowywała się ostrowska publiczność. To był debiut w Lidze Mistrzów w Ostrowie Wielkopolskim i tak jak powiedziałeś, ty otrzymałeś wiele głosów, ja rozmawiałem z przedstawicielami Ligi Mistrzów. Wszyscy są pod wrażeniem Ostrowa Wielkopolskiego i gry sportowej, i organizacji, i kibicowskiej strony. To są takie rzeczy, które naprawdę robią duże wrażenie i cieszą.
Dokładnie, odbiór tego był bardzo dobry. Na boisku już mówiliśmy to wcześniej, pokazaliśmy się dobrze. Na dwóch meczach wyjazdowych brakło tylko zwycięstwa, tutaj już przyszło to zwycięstwo, no i, i kibice po prostu, którzy zrobili niesamowitą oprawę, a później niesamowita atmosfera, która niosła się przez to spotkanie i niosła też chłopaków. Jestem w stu procentach pewny, że gdyby jeden z dwóch pierwszych spotkań odbywało się u nas, to na pewno byśmy mieli teraz bilans dodatni, bo któryś z tych meczów byśmy urwali.
Dobra, to jeszcze jedna rzecz, tak tytułem wstępu. Mecz się skończył koło godziny dwudziestej drugiej. Zawodnicy opuszczali halę w środę koło godziny dwudziestej trzeciej, ale już w czwartek około godziny dwunastej byliście w hali. O dwunastej trzydzieści rozpoczęło się wideo i potem krótki stretching, także tego czasu na regenerację, na przygotowania bardzo mało.
Tak, trening był o dwunastej trzydzieści, ja w hali byłem już o, o ósmej, no rzeczywiście tego czasu nie ma dużo, ale e, tak, tak wybraliśmy i cieszymy się, że gramy często i, i, e, i po prostu musimy z tego korzystać, nie obracać tego, nie dramatyzować, tylko obracać to, to po prostu w nasz atut. E, też wiadomo, że łatwiej się pracuje po zwycięstwie, szczególnie takim, z takim przeciwnikiem, także nie ma w ogóle co narzekać.
No dobra, drodzy Państwo, to teraz czas na Treja, bo Trej zaskarbił sobie wielką sympatię kibiców w Ostrowie Wielkopolskim. Mnóstwo osób stało się wielkimi fanami właśnie Treja. To z jakim poświęceniem, z jakim zaangażowaniem walczy w każdym meczu, czy to Ligi Mistrzów, czy Ligi Polskiej, to robi olbrzymie wrażenie. No i posłuchajmy, jak Trej ocenia jeszcze ten środowy mecz, co mówi właśnie o tej swojej takiej wojowniczej postawie.
Uh, yeah, it's a super emotional game. I think that's probably, uh, um, I played in front of some great fans, you know, with the Partizan fans, but it, that, that Ostrów gym was, it was rocking, probably the loudest gym I've been in. And, uh, that you could feel that that win meant a lot for the city, and, and I was just glad that we could do that. So it, it was, it was good. Yeah, it's like last time we talked after, uh, Karşıyaka, uh, we, we needed to put together a full forty minutes, and we did that that game, uh, or last game against Jerusalem. We, uh, came out in the second half, and I think that's kind of the difference between home and away games. You know, sometimes in away games, the crowd can, the, the opposing crowd can suck the energy out of you, but, uh, uh, our fans energized us, and it really helped us in that second half and kind of what we've been struggling with this year. So, Yeah, uh, that's, that's how I played since I was a little kid. You know, um, it's, it's about the team, it's about the city. Um, it's not about me. It's just, it's just me sacrificing as much as I can to help this team win. You know, you know, um, do something historical here. So that's what I'm here for. Yeah, it, I'm trying to, you know, ha-, have a grinder mindset and just, just focus day to day, get better each time I step on the floor. Um, this season personally hasn't been necessarily the trajectory I wanted to be, but you know, it's all about, you know, working hard, and eventually things will fall into place. And so I'm just glad that our team's winning. Um, the energy on our team is great right now, and all the guys are really having fun. Yeah, it, it's, it's a, it's a tough schedule, you know, after such an emotional, uh, game on Wednesday, but um, you know, we, we've done everything we can to, you know, re-energize and, and get our, get our strength back. And, you know, we're prepared for the challenge. We're down, we're down our big men, but um, we kinda gotta make up for it with energy. And I think, I think the guys are ready to do that.
Tyle Trey, no i tak wracając do Treya, taki Trey waleczne serce nam się zrobił. Niesamowitą energię wkłada w grę i też niesamowitą chyba energię daje drużynie, bo taki człowiek jak jest w zespole, to też przekłada się potem na cały, na cały, na cały zespół.
Dokładnie, on nie odpuszcza, nigdy nie szuka winy u kogoś innego, zawsze patrzy tylko na siebie, co mógłby być, mógłby robić lepiej, nawet jeśli mu nie idzie w ataku, to daje z siebie wszystko w obronie. My wierzymy mocno, że w ataku może cały czas grać jeszcze dużo lepiej, a w obronie spełnia się, można powiedzieć, bo tak jak ostatnie spotkanie świetne w defensywie, wyrwał kilka, kilka piłek ekstra, także no, ręce same składały się do oklasków przy, przy jego akcjach w obronie.
Ale generalnie z tego jeszcze środowego meczu, bo jeszcze pozwoli, że sobie trochę jeszcze o tym środowym meczu porozmawiamy, bo uważam, że warto, tak?
Oczywiście.
Bo to jest takie zwycięstwo, taki mecz, który się zapisuje na, na, na lata, na cały czas w historii. Ja się z tego meczu pamiętam tą iskrę w oku u Mokrego na przykład, tak? To jak tam było tych dwóch, trzech gości pod koszem, kiedy on zdobywa te punkty, później ta trójka, następna sytuacja w drugiej połowie, kiedy on, nie wiem, wyskoczył ponad chyba obręcz nawet zbierając tą piłkę. To ile tej iskry w oczach było naszych zawodników, ile tej chęci, tego zaangażowania. Oni byli gotowi zrobić wszystko, żeby z tego parkietu wyszarpać to zwycięstwo.
Dokładnie, dokładnie. Ja myślę, że ta, ta chęć zwycięstwa była już w poprzednich meczach, szczególnie Ligi Mistrzów, ale zabrakło tego dodatkowego ducha z trybun. Może nie zabrakło, jakby był ten dodatkowy duch z trybun, po prostu stworzył tak niesamowitą atmosferę, że, że nie mogło być inaczej, bo, bo ten przekaz z trybun taki płynął, że, że się płynęło na tej fali. Też się sam zastanawiałem, skąd aż taka moc płynęła z tych trybun, bo tak po prostu to było czuć na boisku, przy boisku.
No, dziewiętnaście lat nie było europejskich pucharów w Ostrowie Wielkopolskim.
Roz, roz, rozmawialiśmy też na ten temat, że, że było bez kibiców gości, prawda? Tak myślałem sobie, że może dlatego, że nie ma w ogóle kibiców gości, nie zostało to zagłuszone i po prostu ta moc od każdego z człowieka udzielała się, udzielała się też na boisku.
Aha, nie! Andrzej, nie, to jest inaczej, to jest inaczej. Arena Ostrów w tym sezonie dopiero jest z kibicami. Kibice tak jak wasza forma, wasza forma coraz lepsza, coraz wyższa. I tak samo jest z kibicami. Na, na trybunach Areny Ostrów jest wielu nowych kibiców. Pojawiają się osoby z całej Wielkopolski, tak? Bo wiem, że były osoby z Wrześni, z Gniezna, z Poznania, z Poznania przyjeżdżają na nasze mecze, także ta atmosfera i, i ci kibice też, tak jak wasza forma, rosną w tej Arenie Ostrów i tak jak wasz poziom może być jeszcze wyższy, to jeszcze może być lepiej w Arenie Ostrów.
Myślę, że, że tak, tym bardziej, że chyba kto przyszedł w środowy wieczór na, na halę, to już nie, już czeka na kolejne spotkanie i nie może się doczekać, bo, bo, bo po prostu takie sygnały jak wpłyną, no to nigdy tak, tak miłych słów, można powiedzieć, na temat atmosfery na meczu nie spotkałem się, że, że to było coś magicznego.
Czeka na kolejny mecz. No właśnie, ale trener Hapoelu przepłacił tą porażkę tutaj swoją posadą, także jest nowy szkoleniowiec tymczasowy w drużynie z Izraela. Jeszcze jeden temat, kończąc jakby wątek ten e, Ligi Mistrzów, bo skończyliśmy pierwszą rundę w naszej grupie. Trzy zwycięstwa Baxi Manresa, dwa zwycięstwa Pinar, my jedna wygrana i jedna i bez wygranej jest Hapoel. Przed nami trzy mecze, wyjazd do Jerozolimy dziesiątego listopada, siódmego grudnia mecz z Manresą i dwudziestego drugiego grudnia mecz z Pinarem w Ostrowie. E, jaka jest ta nasza pozycja przed rundą rewanżową? Jak ty widzisz teraz to, to wszystko przy tym układzie w tej tabeli?
Na pewno jest, y, pozycja jest ok, żeby, żeby w drugiej rundzie jeszcze mocniej namieszać. Możemy po, myślę, że przed startem Ligi Mistrzów taki bilans bralibyśmy w ciemno, ale tak jak zagraliśmy w tych trzech spotkaniach, to na pewno jest lekki niedosyt, szczególnie po tych dwóch spotkaniach wyjazdowych w Turcji i, i, i w Hiszpanii. A wracając do pytania, myślę, że to jest dobra pozycja startowa przed tym, aby, aby w drugiej rundzie jeszcze mocniej namieszać. Pamiętajmy, jaki jest system rozgrywek. Pierwszy zespół awansuje bezpośrednio, drugi, trzeci gra, gra w barażach i, i awans do tych baraży byłby, no byłby po prostu dla nas sukcesem i, i tam się chcemy, chcemy znaleźć.
W barażach. No, no właśnie, drodzy Państwo, także szykujemy się na kolejne mecze Ligi Mistrzów, ale dzisiaj tutaj na pewno też w Toruniu będzie potężna dawka emocji i wrażeń.
Minimum.
Porozmawialiśmy po tym dzisiejszym treningu z Igorem Miliciciem, z trenerem naszej drużyny. No i posłuchajmy teraz właśnie szkoleniowca ARGED B M Stal.
Igor, na początek tak jeszcze wracając do tego środowego meczu z Hapoelem Jerozolima, no zrobiliśmy wielką rzecz, wy zrobiliście kapitalną robotę i głośno się zrobiło o, o naszym klubie, o tym wyniku w Europie. To na pewno ciebie jako trenera bardzo cieszy, bo i Ostrów Wielkopolski, i klub, i polska koszykówka potrzebuje takich meczów, takich sukcesów.
Jak najbardziej. Bardzo żaluję, że, że nie mamy trzy zero, a mamy jeden dwa. Oddźwięk był bardzo pozytywny, natomiast to było dawno, dawno temu. Teraz już nie żyjemy tym meczem, żyjemy meczem w Toruniu i, i tu są nasze głowy.
No właśnie, bo ten maraton taki dla nas, tak? Tydzień, trzeci mecz przy tej zawężonej rotacji, przy tym ile tego ładunku emocjonalnego było w środę, także co jest teraz najważniejsze przed dzisiejszym meczem tutaj w Toruniu?
Właśnie, żeby, żeby głowa pracowała z ciałem. E, nasz sztab medyczny zrobił wszystko, co mógł, żeby ich wyregenerować fizycznie. Natomiast mentalnie to jest bardzo trudne po, po takiej eksploatacji mentalnej i, i emocjonalnej, żeby oni wrócili do, do tego. Natomiast to jest nasza praca. Rzuciłem wyzwanie zespołowi i so, sam sobie, żebyśmy w tym meczu wyglądali przynajmniej tak, jak wyglądaliśmy energetycznie z, z Hapoel Jerusalem.
Czyli po prostu, żeby iść za ciosem, żeby potwierdzić tą swoją klasę, tak? Bo drużyny takie jak Toruń bardzo czekają na takie mecze z mistrzem Polski, który jeszcze tak świetnie radzi sobie w Lidze Mistrzów. Także ta poprzeczka jest taka podwójna.
Dokładnie. Każdy zespół, który gra z, z nami w polskiej lidze, ma podwójną motywację, natomiast my mamy bardzo mało czasu na przygotowanie. Oni mieli powiedzmy osiem dni na przygotowanie tego meczu, ale to nie ma znaczenia. Na, na, na mecz się wychodzi, musimy pokazać tą mentalność, to ten charakter mentalny przede wszystkim, bo ja wiem, że moi zawodnicy chcą wygrywać, chcą e, walczyć, natomiast ta głowa musi dać ten dodatkowy bodziec, żeby szli nawet więcej niż są realne możliwości w tej chwili.
To jeszcze jedno pytanie. Toruń w tym roku to przede wszystkim Watson, czy Toruń to Watson i Cel to są takie dwa motory napędowe? Jak ich scharakteryzować?
Przede wszystkim to jest trener, który ułożył tą drużynę. E, mają bardzo krótką rotację, przygotowują się do każdego meczu przez tydzień, e, grają na dużym, e, na dużym konfidensie, czyli mają e, swobodę tego grania i czują się dobrze w tym. E, grają bardzo dobrą koszykówkę. Także mamy bardzo, bardzo trudne wyzwanie przed sobą.
Powracamy. Były mecze w Ostrowie Wielkopolskim, dwa mecze z rzędu. Teraz, drodzy Państwo, trzy kolejne wyjazdy. Dzisiaj Toruń, piątego listopada mecz w Gliwicach, no i dziesiątego Listopada jesteśmy w Jerozolimie na meczu z Hapoelem, ale ten dzisiejszy mecz to zamyka ten taki maraton, tak? Bo to jest siedem dni, trzy mecze, Legia, Hapoel, Toruń. Co dzisiaj tutaj będzie najważ-, najważniejsze? Fizyka przy tej naszej wąskiej rotacji, czy być może sfera ta mentalna, psychologiczna po tak wielkim sukcesie, po takim ładunku emocjonalnym tego meczu, jak ty to wszystko widzisz?
Na pewno fizycznie jesteśmy przygotowani dobrze do sezonu. Dobra praca tutaj trenerów. O to bym się, bym się nie bał. Bardziej ta sfera mentalna wynika to z prostego względu. Bardzo ciężko po ludzku jest się spiąć. Byliśmy w środę na wyżynach emocjonalnych, nie da się tego ukryć. Zawodnicy, tak jak ja po sobie widziałem, to tym bardziej zawodnicy nieprzespana noc, bo po prostu ciężko zasnąć. Jesteś na, na całkowitym szczycie swojej adrenaliny, szczycie swojego naładowania emocjonalnego i nagle to, to opada i dwa dni później musisz znowu, znowu spiąć się na szczyty, aby, aby zapomnieć o tym bólu, który na pewno gdzieś tam fizyczny jest, bo, bo, bo czuje się zmęczenie, ale po prostu trzeba mentalnie nie dopuszczać tego do, do głowy i to jest, to jest bardzo trudne i naszym zadaniem jest po prostu, aby drużyna była jak najlepiej przygotowana mentalnie i wierzę w chłopaków, że, że będzie gotowa na to, aby po prostu dzisiaj grać na najwyższych swoich obrotach, co na pewno nie będzie, nie będzie łatwe, trzeba sobie to powiedzieć wprost.
Takiej adrenalinie. Mhm. Ale też, drodzy Państwo, tutaj przed tym treningiem w Toruniu najpierw trener Igor Milicić powiedział do drużyny, jak staliście w środku, wiecie wszyscy, po co tutaj jesteśmy. I potem przepytał tak zawodników, co już wiedzą o drużynie z Torunia, bo to też jest istotne. Toruń miał dziewięć dni na przygotowanie do tego meczu, a wy tak na dobrą sprawę czwartek, piątek i sobota, żeby przedstawić drużynie tak rywala.
Dokładnie. Wiadomo, że im dłużej czasu na przygotowanie do przeciwnika, to tym lepiej, ale mieliśmy, mamy krótko, krótki czas, ale staramy się go wykorzystać jak najlepiej. Staramy się wraz z całym sztabem wyselekcjonować najważniejsze informacje, tak aby, aby po prostu ten przekaz był jasny. Nie da się wtedy, nie da się w trzy dni przygotować tyle, ile dałoby się w cały tydzień pracy, dlatego y, staramy się najlepiej jak możemy. Myślę, że, y, że drużyna jest dobrze przygotowana do spotkania. Y, wszyscy zdają sobie sprawę z siły drużyny, która ma sześć zwycięstw, tylko dwie porażki i tego, jak ostatnio gra. Wysokie zwycięstwo u siebie z zespołem Zielonej Góry, na pewno są na fali. Y, każdy z zawodników i cała drużyna zdaje sobie z tego sprawę.
Dobra, to jeszcze zanim będziemy oceniać drużynę z Torunia, pozwoli, że taka rzecz, dzisiaj tak sobie pomyślałem, jak zobaczyłem media społecznościowe drużyny z Torunia, jak piękną rzeczą, jaką dumę można mieć, jak rywale właśnie mówią o tym, że przyjeżdża mistrz Polski z Ostrowa Wielkopolskiego, tak? Bo robimy furorę w Lidze Mistrzów, to są piękne momenty, wielkie rzeczy. I jeżeli do tego jeszcze dodamy, że jeździmy na mecze w polskiej lidze w roli mistrza Polski i rywale się elektryzują, ja już nie mówię o stronie sportowej, tak? Ale o tej samej takiej właśnie Pozostałych tych tematach, no to są piękne rzeczy, tak, że jedziesz na mecz w roli mistrza Polski, wszyscy się szykują na to, że grają z mistrzem Polski, to ja myślę, że dla wszystkich w Ostrowie Wielkopolskim, dla wszystkich związanych ze Stalówką, to trzeba doceniać i trzeba na to tak spoglądać, jak, w jakim my jesteśmy w ogóle miejscu, tak, no bo gramy z potęgami europejskiej koszykówki, gramy w Lidze Mistrzów, jesteśmy mistrzem Polski, każdy się mobilizuje na te mecze z nami, także to są takie rzeczy, no, no wielkie, tak?
Powinien... Dokładnie i trzeba być po prostu dumnym z tego, że jest się tym mistrzem Polski, nie zostaje się od tak i, i jest ta duma. Trzeba ją po prostu mieć w sobie, ale też pokornie oczywiście podchodzić do wszystkiego, podchodzimy, ale, ale to jest okazja do tego, aby się cieszyć, aby być dumnym z tego, że Ostrów Wielkopolski jest aktualnie mistrzem Polski.
No tak, wiadomo, tak, nie chodzimy z głową. Mhm.
Miejmy nadzieję, że będzie trwało to jak najdłuższy czas. Też wiemy, jak całą Polskę elektryzują te mecze w europejskich pucharach i, i to jeszcze bardziej napędza tą, myślę, dumę i po prostu jest z czego być dumnym. Oczywiście trzeba, trzeba cały czas ciężko pracować, twardo stąpać po ziemi, ale, ale myślę, że z tym nie ma, nie ma problemu.
No właśnie, bo to... Mhm. Tak, z tą pokorą tak samo nie ma problemu. Tutaj nikt nie jest jakoś tak zadufany w sobie, nikt też nie, nie, nie patrzy z głową w chmurach, tak, bo to jakby, to jest też w sporcie bardzo ważne, że jeżeli jesteś zapewny siebie, kiedy nie masz tej pokory, to życie cię automatycznie gdzieś tam karci i mocno sprowadza na, na ziemię.
Do, dokładnie, tu każdy sobie z tego zdaje sprawę, myślę. Także z tym nie ma problemu. Tą dumę trzeba w sobie posiadać, ale, ale po prostu schować ją do kieszeni, kiedy jest czas na pracę i myślę, że przynajmniej mnie to jeszcze bardziej napędza do pracy.
Ja mam tak samo. Wszyscy tak w klubie mają, drodzy Państwo, także to, co najlepsze, cały czas jest przed nami. Dobra, jeszcze dwa tematy takie, bo dzisiaj tutaj z nami nie ma Artura Packa. On został w Ostrowie, bo i rano, i wieczorem te sesje treningowe z naszymi kontuzjowanymi graczami, czyli z Damianem Kuligiem, Kuligiem i Kubą Wojciechowskim. Ja przyznaję, że nie pytałem Artura, jak wygląda ten postęp w tym, w tym leczeniu, w tej rehabilitacji. Ty coś więcej wiesz? Nie wiem, Damian Kulig, ile to jeszcze może być czasu? Dwa, trzy tygodnie? Do przerwy na kadrę jeszcze wróci do nas, czy dopiero po przerwie na kadrę będzie mógł występować?
Ciężko dokładne ramy czasowe określić. Myślę, że po przerwie na kadrę to, to już najpóźniej, a dokładne ramy czasowe po prostu ciężko określić, bo to jest praca na, na żywym organizmie. Damian ma, ma różne zabiegi, sprawdzamy, jak reaguje, jaki jest ból, jak idzie, idzie postęp dokładnie.
Też zajęcia na, na, na pływalni, na basenie, tak.
Także to nie da się teraz odpowiedzieć dokładnie, kiedy powrót. Chcemy i robimy wszystko, żeby było jak najszybciej.
Dobrze, i też, drodzy Państwo, nie jest już żadną tajemnicą, że od wtorku jest z nami Markus, Markus Lončar. To jest chorwacko-bośniacki środkowy, który w, do tej pory grał w drużynie Astorii Bydgoszcz. Jest na kilkudniowych, nazwijmy to, testach. Jak on wygląda na tych treningach? Jakie wrażenia odnośnie Markusa?
Markus wygląda w porządku, daje nam przede wszystkim dużą siłę podkoszową, Daje nam wartość, wartość treningową, to czego teraz po prostu nie mieliśmy. Przebywa on z nami, trenuje, po prostu zobaczymy, jaka będzie jego przyszłość.
No tak, tutaj, drodzy Państwo, dwa trzy dni i też przyszło, przyszłość Markusa na pewno się wyjaśni. Dobra, no to teraz czas zaprezentować, jak gra w tym sezonie drużyna Twardych Pierników Toruń. Obok ekipy ze Słupska największa rewelacja rozgrywek Energa Basket Ligi. W ośmiu meczach sześć wygranych, świetna gra, kilku znakomitych zawodników w składzie. No i ten zespół naprawdę robi potężne wrażenie. Zobaczcie, jak oni sobie radzą.
Watson może będzie chciał grać z Justice'em, nie? Oddał do Diduszki. Watson pod koszem. Ed zablokowany, niewiarygodne. Jeszcze ma piłkę Ed, nie ma bloku. Dobija!
Przewrócił się tutaj przy tych dryblingach Bradley.
Start może przyspieszyć. Torunianie nie mogą już w tej kwarcie faulować, ale zamiast przyspieszyć, to Sharkey gubi piłkę. I Ic.
Czwartą kwartę. Długo tutaj zwleka Ic, jakby był niepewny. Asekuruje się tutaj ramieniem, ale minął i trafia z faulem, ale Ic tę akcję rozegrał właśnie.
No ciekawe, że nie Watson. Wow!
Tutaj inni powinni rozgrywać, ale on sobie poradzi. Dał się ograć tu Szymkiewicz dość łatwo.
Pan. Boczka do Kołodzieja. Pierwsze przerzucenie do Sharkeya, który ma autostradę, ale jest zablokowany przez Michała Kołodzieja. Kontra Torunian i Ic znowu z góry. Jest Kołodzieja dla Sharkeya, ale tak się właśnie różnią akcje dwójkowe Torunian od Lublinian. Michał Kołodziej z góry.
Jest Manigat. Jeszcze raz Trevor Thompson. Kołodziej za trzy punkty. Zbiera Diduszko. I jeszcze raz Kołodziej, on też z góry.
Pięknie.
Wow! No proszę.
No, brakowało, brakowało temu chłopakowi takiej e, e, akcji, ale z tymi faulami <laughs> to myślę, że będzie miał problem, żeby, żeby pograć dzisiaj jednak jakieś spore minuty.
Popatrzmy, Kozioł i z góry, tak jest. Zapominamy o
Dobrze, to ten dzisiejszy mecz od godziny dziewiętnastej trzydzieści. To spotkanie możecie oglądać w serwisie Emocje T V. Oglądajcie, trzymajcie kciuki, a my teraz ocenimy sobie, Andrzej, drużynę z Torunia. W międzyczasie Państwo widzą to statystyczne porównanie obu ekip. Mecz na szczycie Energa Basket Ligi. Jaka jest toruńska drużyna? Na co zwracamy uwagę generalnie patrząc na styl tego zespołu? Bo jest świetny trener, który świetnie poukładał, zbudował tę drużynę. Jak ty ją widzisz?
Trochę bym ją porównał do Czarnych Słupsk. Obie drużyny dobrze rozpoczęły sezon, dobrze oczywiście są zbudowane, widać dobrą pracę y, trenerów, dobry dobór zawodników do siebie, każdy rozumie swoją rolę.
Dobrze rozpoczęli sezon, nakręcili się zwycięstw, zwycięstwami, złapali pewność siebie i, i po prostu grają, grają teraz dobrze, grają dużo, na pewno zależy w tej drużynie od rozgrywającego, od Watsona.
No właśnie, ja ci pozwolisz, że przerwię, tak? To jest gracz, który do tej pory występował w Holandii, był we Włoszech w drugiej lidze, był w drugiej lidze tureckiej i on w polskiej lidze, drodzy Państwo, co też teraz widzicie na grafice, w ośmiu meczach średnio prawie osiemnaście punktów, trzydzieści cztery minuty na parkiecie, prawie pięć zbiórek i prawie dziesięć asyst.
Turcji.
To robi szczególnie wrażenie, jak on łączy tą rolę kreatora i egzekutora.
Dokładnie, te dziesięć asyst to jest y, rewelacyjny wynik, bardzo rzadko spotykany na europejskich parkietach. Takie statystyki można powiedzieć, że y, zdarzają się tylko w N B A. Y, Te dziesięć, prawie dziesięć asyst pokazuje.
To patrz, to jest dziesięć, dziesięć asyst i prawie osiemnaście punktów, czyli trzydzieści osiem punktów jakby jest robionych przez Watsona, a drużyna z Torunia, z Torunia zdobyła osiemdziesiąt cztery.
Bezpośrednio.
No to też jest niesamowite, co?
Dokładnie, to na pewno bardzo duży wpływ, niesamowite to jest i, i jednym z głównych celów na pewno będzie dzisiaj ograniczenie tego zawodnika.
A pozostali gracze w tej drużynie, na kogo zwracamy uwagę gdzieś tam?
Na pewno w wys- bardzo wysokiej formie jest Aaron Cel, który zdobywa punkty na różne sposoby, w rzutach za trzy punkty, czy grą tyłem do kosza, czy też penetracją po y, grze typu pick and pop.
No to już znana marka, nie?
Y, do tego dobrze gra podkoszowy Thompson, który też korzysta z, z dobrych podań Watsona w akcjach dwójkowych y, i każdy odnajduje swoją rolę, tak jak Manigat, tak jak Edz, czy y, Diduszko, Samsonowicz, Kołodziej. Także na pewno każdy wie, co ma robić na boisku i stąd y, też ich siła.
Ale też ich ta rotacja jest taka dość zawężona, tak? Zespół oparty o graczy zagranicznych, tak jak powiedziałeś, bardzo podobny do ekipy ze Słupska, także tutaj Polacy poza celem w takiej roli drugoplanowej.
Ale każdy, każdy rozumie swoją rolę, jest jeszcze Diduszko, jest Samsonowicz, jest Kołodziej, Janczak dostaje minuty, także są ci Polacy. Na pewno każdy, tak jak powtórzę się, ale to myślę, że jest bardzo właśnie ważne, że każdy zna swoją rolę i każdy korzysta maksymalnie ze swoich minut, które, które jest na boisku.
Na pewno będzie świetne widowisko. Ja tutaj lubię wracać do Torunia, bo tutaj w dwa tysiące osiemnastym roku, drodzy Państwo, w czwartym meczu półfinału play-off wygraliśmy i tutaj awansowaliśmy po raz pierwszy w historii do wielkiego finału play-off Mistrzostw Polski, także ta hala tutaj daje świetne na pewno wspomnienia. A ty masz dobre czy złe wspomnienia z tej hali?
Dobre mam wspomnienia z tej hali, tak, prawie same dobre, dokładnie.
Dobre. Dobrze. No dobra, czyli co, jesteśmy gotowi, jesteśmy zwarci do tego, żeby dzisiaj tutaj wygrać, bo też ważny mecz, żeby tam jakby już na stałe w tej ligowej czołówce zagościć, żeby te dobre występy w Lidze Mistrzów, to zwycięstwo potwierdzić tą obecnością w ligowej czołówce, tak?
Jesteśmy gotowi. Bardzo, bardzo ważne to nikt tutaj nie, nie patrzy na Ligę Mistrzów w kontekście tego spotkania, odcinamy to całkowicie, patrzymy tylko na ligę, zdajemy sobie sprawę, jak istotne jest to spotkanie, gdzie mamy taki sam bilans jak zespół z Torunia, sześć dwa, teraz to zwycięstwo siedem dwa automatycznie by Zadomowiło nas na, na dobre, myślę, w tym w górze tabeli.
W górze tabeli. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
A tutaj w tle, drodzy Państwo, cały czas jeszcze trenuje i Kamil Nawrot, i Bartek Rachwalski, także ci młodzi goście drugoligowcy na co dzień są także z zespołem i poznają Ekstraklasę, no i mają szansę zobaczyć, jak wygląda ta wielka koszykówka spod znaku Stalówki, spod znaku Ekstraklasy. Dobrze, będziemy kończyć, a na koniec jeszcze trójka sędziowska. Michał Proc, Michał Sosin i Marcin Bieńkowski. Komisarzem były znakomity przed laty sędzia Zbigniew Szpilewski. Początek meczu Twarde Pierniki kontra ARGED B M Stal o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Dziękujemy serdecznie z Andrzejem Urbanem.
Dziękuję bardzo.
Studio pomeczowe oczywiście także prosto tutaj z hali w Toruniu. Także do zobaczenia, do usłyszenia.
Sześć Polecam. Sześć Polecam.
Cześć Latte. Polecam.
Cześć Wiaty. Polecam.